Scenie, więc spokojnie, nie martwcie się. I dziękuję za pół serce i serce Wifon. Te duże, czerwone, bardzo dziękuję. Miniaturkę trzeba znaleźć. Gdzie ja tu mam ją? Kurde, to nie ta. Siema. Ktokolwiek tu napisał. Siema. O, Grzybek, siema. Dziękuję Wifon za 11 serduszek. Kurde, serduszek. GG, sorry. Ogarniam jeszcze YouTube'a i nie patrzyłem akurat. Mi się serce mignęło. Się zacząłem na YouTubie odpalać. W sumie stwierdziłem, co mi szkodzi. Dużo więcej mnie to nie kosztuje. Komputer sobie daje radę. To czemu by nie? Dziękuję za kolejne GG. Za kolejne. <laughs> Dzięki. Co się śmiejesz? Z czego niby? Jeszcze na koleżkę czekamy. Więc jeszcze chwila. Czemu? No fajny jest. Nie, nie grałem jeszcze. Jutro chciałem. Kurde, coś mi tu jeszcze nie... O, jeszcze jedna rzecz.
No. No bywa, no solo jest ciężej, nie? Dasz radę kiedyś. Albo i nie. Ale może, ale nie no, też kurde, czemu nie? Wystarczy cierpliwości, nie? Czasem ciężko w tej grze. Bardziej jak jeszcze jakieś bugi są. <laughs> Albo błędy takie dziwne. Ale czemu nie? No, z randomami. Bo to jest to, że nawet tam czatu głosowego nie ma, nie? Ani żadnego czatu. No to już jest w ogóle dla mnie porażka. W grze zespołowej nie ma komunikacji. To jest, to nie wiem dlaczego. To jest tak głupie. Nie zrozumiem czego. No tak. Jest ułatwione, ale i tak jest trudno, no. No co? Dobra, dobra. Ja już chyba ogarnąłem. A, ty. Dobra. To już przełączam scenę i trzeba ogarnąć, żebyś był słyszalny. Bo cię muszą słyszeć. I Iwona też oczywiście. Bo chyba Iwona nie była cały czas, tylko ja słyszałem Iwonę. Nie jestem pewien. Dobra, ciebie już słychać, jeszcze Iwonko. Cyk, cyk. Denerwuje mnie, że muszę codziennie to przeklikiwać, ale no już nie da się nic zrobić. I tak jest <laughs> lepsza ta aplikacja niż od TikToka. To TikToka to w ogóle masakra. Jak odpalałem tą aplikację od TikToka preferowaną do streamów, nie? To komputer wychodzi przez okno. Tak wszystko żarła, nie? A teraz mam odpalone 4 streamy jednocześnie i nie ma żadnego problemu. Jeszcze gry na ultra mogę odpalać, nie? Do poprawy. Ostatnio napisałem komentarz, bo TikTok się zaczął reklamować, że takie reklamy zacząłem wyskakiwać właśnie o tej aplikacji do streamowania, że można rozwijać się streamując i tak dalej, i tak dalej, nie? <clears throat> To zostawiłem ładny komentarz o tej aplikacji. <coughs> Nic mi nie odpisali. <laughs> Szczerze liczę, że mi odpiszą, nie? No ale <laughs> za dużo chyba się spodziewałem. To jednak TikTok, który bierze 75% za gifty.
Ile bierze?
Tak. To nawet Twitch bierze 50 na 50 na początek, potem jak już jesteś większym streamerem, to bierze 25 tylko, nie? A TikTok zawsze 75%, nieważne czego, nie?
Oczy całego świata są
Dlatego na TikToku, jeżeli ktoś naprawdę, nie wiem, chce wysłać jakieś kasę, gifty czy cokolwiek, nie? To dobra, no ale w jakichś większych sumach, tam te tysiące monet TikTokowych, nie? To się szkoda pieniędzy w ogóle, nie? Lubię streamować, gadać z ludźmi i się śmiać. Nie robię tego dla kasy. No, wchodzę. Tipply chyba bierze 25% tylko. To takie, co każdy ma, nie?
Pomimo zasadzki w kanałach dotarłem do sektora Zero w jednym kawałku. Teraz muszę poszukać Jade, ale obawiam się, że będzie to przypominało szukanie igły w pieprzonym stogu siana.
I tam jest w zależności jeszcze zabierają tyle, w zależności jak wypłacasz, w jaki sposób, nie?
Może Troy coś wie.
Od nich ze strony. Ale tylko naprawdę zdzierstwo. Dobra, jak mam wszystko to już. A nie, my tego nie robiliśmy wczoraj? Dziękuję Wichon za, nie wiem, owoce i za piłkę. <laughs> Ja przecież my to robiliśmy wczoraj, o co chodzi?
To się ten, resetuje, wiesz?
Ale to tylko raz będziemy to robić? Zdążyłem zrobić uniki. <laughs> Wypstrykałem się z amunicji na niego z maczetą. Kurde, z maczetą na niego to kiepsko.
O fuck, ty. Wrzucił mnie do tego, czaisz? Do ogniska i zdechłem.
Nie, może cię podniosę.
Nie, nie, bo od razu zginąłem, nie wiem czemu.
Nie, nie podniosę cię, sorry. Sam zaraz zginę. Tak. <laughs> Jezu, ale do tego przylazło. O. Mocno. Jak się stąd wychodzi?
Tu jakieś. Nie no, ja nie mam czym strzelać już, trzeba do jakiegoś sklepu zajrzeć. Dosłownie. Mam tylko 17 strzałów. Znaczy, kurde, nie no, że mu nie zrobić. Znowu. No jakiego on ma hitboxa w ogóle wielkiego? I ma moją maczetę w dupie. Ej, dawaj to.
No wiesz.
Jak to nie ma miejsca w ekwipunku? Co?
On tu leży u mnie, ty, gdzie ty tam jesteś?
Nie, tutaj leży.
O mnie tu leży.
Aha. Okej. Boże, tak, dziękuję bardzo.
Dobra, idziemy tutaj do safe house'u, muszę ammo kupić do pistoletu.
Mhm. Ja nie mam nawet strzału już. Mam tylko te lepsze, a to szkoda. A do nich tak strzelać.
To tu jest handlarz? Jest, no.
To fajnie, bo mam pełny ekwipunek karabinów jeszcze do sprzedania. Bo ja wszystko zbieram, nie? Jeszcze sobie tylko zapasową broń zrobię. Co ja tu mogę zrobić teraz? Mogę zrobić coś nowego, co jeszcze nie miałem. No, miecz nocy mogę zrobić, cokolwiek to jest.
Jeszcze coś widziałem fajnego. <laughs> Co to kurde jest? Dobra, idę do ciebie. O, a tu też handlarz jest?
Tak, tylko nie mogłem go znaleźć.
Tylko właśnie... A też go szukam. Nie wiem dlaczego pokazuje, że jest w kabinie u mnie. W kiblu, ale go tu nie ma. Bo nie ma strzałki w dół, ani do góry. Nie. Tu stoi bongo. Może zginą? Bo to nie ma bezpiecznej strefy. No wiesz. Może tak pokazowo po prostu były. Żeby się pokazać. Co mam ci powiedzieć, no. No.
Ale tu ich jest.
Mhm. O, kuretka. O, skrzyneczka. Ja to na tym jednej wytrychu od wczoraj lecę, nie? <laughs> Nie zrobiłem jeszcze. Już jakiś znajdę. Masz skarby w skrzynce jak coś. Ale możesz poszłeś sobie. <laughs> No nieważne.
Jest jakiś zrzut?
Ta, na dole chyba, nie?
To pod mostem? A czy pod tym wiaduktem? Dziwnie by było. Nie, nic nie ma. Jeszcze niżej jakoś, nie.
Ale tu ich
No. He. Ale... Nie widzę zrzutu. <laughs> Jaki jest zrzut? A tu jest! Dobra, ej, nie widziałem. Co on kurde robi?
Ale i te są do podnoszenia.
No i biegną cały czas, <laughs> dlatego. Ja nas nie podnoszę. Ej, uważaj. A jeszcze się nie zepsuły. W sensie nie zrobi się paczki. Przynajmniej u mnie. O, robią się.
Jeszcze jeden biegnie. Ja próbuję otworzyć te drzwi.
No widzę. W ogóle nie radzą sobie z tymi samochodami, nie? Dookoła biegną. <laughs> Dobrze dla mnie, ale śmiesznie.
Dobra, mam otwarte.
O dupę! Co jest? Ile? W ogóle wczoraj był rekord ilości ludzi na Twitchu. Było aż 6.
Ta? O.
Jak na moje standardy to jest ogromnie. Jak zazwyczaj nie ma nikogo. Chociaż teraz chyba...
Dobra,
Nie, teraz jest jedna osoba, nie wiem kto to nawet.
daję górę.
Właśnie codziennie mam jedną osobę na Twitchu, ale ta osoba się nie odzywa i nie wiem, czy on w ogóle istnieje. Bo to jest niemożliwe, żebym codziennie miał jedną osobę od cały czas. Od początku do końca. Nie wierzę w to.
Tu gdzieś niżej trzeba, ta? Ta, tutaj.
O kurde. Ty, co jest? Się chłop pojawił we mnie. Z zadaniem.
U góry idę do ciebie.
Odwracam się, a tu chłop stoi.
Ojo.
Crane, nazywam się Mort Norris.
Nie było go przecież.
Przed epidemią pracowałem w ratuszu w dziale modernizacji i konserwacji infrastruktury hydraulicznej. Ha, to była niesamowita fucha. Brakuje mi jej bardziej niż moich dzieciaków.
Aha, ty miałeś do mnie jakąś sprawę?
A tak, chciałem odzyskać bieżącą wodę w mojej okolicy, ale przez te cholerne żywe trupy łażące wszędzie nie mogę. Szlag mnie przez to trafi.
Korzeniosław, to dla ciebie.
Dałbyś się namówić, żeby to dla mnie zrobić?
Jogurt truskawkowy Fruwita.
Błagam. To byłby wspaniały gest obywatelski, który doceniłyby dziesiątki, może nawet tuziny ludzi.
Co miałbym zrobić?
Degustacja.
Po prostu przekierować wodę, tylko tyle. Bardzo byś nam pomógł. A przy okazji uruchomiłbyś też śliczną fontannę.
Dobry.
No dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Świetnie, wspaniale, genialnie. Musisz dostać się do trzech pomp i przekręcić zawory. Pokażę ci, gdzie co jest.
Dobra, to mamy. Tutaj niżej chodź.
Hej, kolego, widziałeś może Jade Aldemir? Młoda, długie, ciemne włosy, zawzięta.
Tak, rozmawiała z tym, jak on się nazywa, tam obok.
Dzięki. Jade? Jade, jesteś tu?
A to tu było.
Wygląda wygodnie.
O, dziękuję.
Weźmy tutaj do niego, chodź. No.
Czy możesz mi pomóc? Szukam młodej kobiety.
Dziękuję.
Drobna, ciemnowłosa, nie daje sobie w kaszę dmuchać. Nazywa się Jade Aldemir.
Ta, była tu. Niewiele się z nią minąłeś. Siedziała tu trochę pochmurna jak gradowe niebo, a potem sobie poszła.
Szlag by to. Mówiła, gdzie idzie?
Nie, ale ty jesteś Crane, prawda? Zostawiła to dla ciebie.
To Amir.
Czemu mi to zostawiła?
Cóż, nie mam pojęcia, ale chciała, żeby ci przekazać słowa nigdy więcej. Nie wiem, o co mogło jej chodzić.
No właśnie też.
Ej, mogę na słówko?
Tak?
Używałeś kiedyś karabinu? Jeśli tak, wpadnij do naszego rusznikarza Ruperta. Ten facet przerobi pistolet na wodę, na armatę.
Bardziej by się przydał tłumik. Gdzie go znajdę?
No, tu zaczynają się schody. Dawno go nie było w jego warsztacie. Spróbuj w jego mieszkaniu.
Może tak zrobię.
Chodź tu.
Włączyłem muzyczkę.
Słyszałeś tę głośną muzykę? Ktoś ją włączył celowo. Ciekawe po co? Ten gość chyba chce umrzeć.
Mamy go zabić?
Chodź tu jeszcze.
Crane, dobrze cię znów widzieć.
Spike? Cholera, jak się tu dostałeś?
Łatwo nie było. Tak czy siak, Brecken się kłania. A, jeszcze jedno. Od teraz zawsze mnie tu znajdziesz, okej? Wszystko, co miałem w slumsach, tu jest też do...